A co pani tu ma?
Moja sprawa.
Alkohol?
No a co, zdziwiona jest pani?
Widzi pani tabliczkę, że nie wolno tutaj mieć alkoholu?
Co tabliczkę? Nie szkodzi, ja wiem, co ja robię.
Dobrze, dobrze.
Nie, jeszcze wsi nie zjadły mózgu.
Nie wolno tutaj legalnie, i to nielegalny alkohol, jak się okazuje.
Nie, nie. Nie szkodzi, nie szkodzi.
O nie!
Jak nie? O nie. Jak w tej piosence.
Tu przy moim sklepie, żeby był taki alkohol?
O nie. Ta, o nie. Tararara, o nie. Zna pani tą piosenkę? O nie.
O nie, o nie.
Siedziała na ławce. O nie. No.
Proszę spojrzeć na tutaj.
Tak? Mnie to nie interesuje, ja mam to, wie pani gdzie.
Dobrze, dobrze. Tu nie wolno alkoholu w ogóle sprzedawać.
Co dobrze. Dobrze, dobrze, pójdziemy na pogrzeb i co mi pani takie bzdety będzie tutaj wmawiać?
Dobrze.
No. Na pogrzebie będzie oj, oj, oj.
Nie będę nic dyskutować na pan w takim razie.
Ave Maria będzie, tak. No.
Będzie.
Tak, tak, będzie. Będzie. Ave Maria będzie.
I po ile to winko?
Co?
Po ile to winko?
No, 5 i 0.
Po 50 zł?
No ja.
Przecież miało być wszystko po 5.
Szkodzi. Ja wymyśliłam. Ja robiłam.
Pani sama robiła to wino?
Mój wymysł.
Pani receptura?
Oczywiście. Szary mary. Dzikie węże.
Jakie to jest winko?
Co jakie?
Wytrawne, słodkie?
Wytrawne.
Winiak klubowy pani sprzedaje?
Tak, tak, tak.
To tak nie, chyba nielegalnie.
Jak nielegalnie? Wszystko jest legalne. Z moją twarzą wszystko jest legalne. Nie ma, że nie ma legalne. Wszystko. Git, co? Super.
I po ile
Dzikie węże. O! Wino po tym winie to się robią się dzikie węże. Proszę uprzejmie.
długo pani pędziła to wino?
Proszę?
Czy to jest kupione?
To wino co, skąd jest?
No.
Robiłam. Kurwa, robiłam. Ja to robiłam. To jest tak zrobione wino, że nie jednemu dygnie. A drugiej? A drugiej się skurczy.
Co pani ma na myśli?
Co? No co się skurczy? Co się może skurczyć u kobiety? No.
Rozum.
No.
I co, pani się zdenerwowała tym faktem?
No oczywiście, jak można właściwie sprzedawać takie wino legalnie? To jest nielegalna wytwórnia alkoholu, można powiedzieć. No, ja tu mam takie święte rzeczy, a to alkohol. No jak można? Opinię mi pani podrywa.
Ja tam opinię tam.
Oczywiście, no
Ale przestań, kobieto, marudzisz to.
nie marudzę.
Mów mi, Teo. Nie ma, że Boże. Mój wymysł i koniec. No.
Schodzi winko?
Jak bułeczki świeże. Gorące bułeczki na zamówienie. Się pytałem pani Basiu, pani Basiu, wszystko jest si? Ja mówię si. Mój kopyto jest, a jak nie kopyto?
Winiak klubowy.
Tak, tak.
A czemu klubowy?
Bo się w klubie to pije. W klubach, pubach. Jak to woli, na ławce. On na ławce najlepiej smakuje. Liście lecą, ona z nim. Wineczko, voila. Jest gitara. Ona mu siada, on ją obejmuje. No.
I po winku to wszystko?
I po winku, tak, przed winkiem, po winku, i w ślineczkę, i w usteczka, i buteleczka, i wszystko idzie jak do jednego łóżeczka.